Hello, my dear students, class 6. Witam serdecznie klasę szóstą. Open your notebooks, please, and write lesson and subject or topic for today. Zapisujemy dzisiejszy temat. Today's topic: sources of energy, czyli źródła energii, page 128, czyli strona 128 w waszych podręcznikach, ok? Dzisiaj lekcja kulturowa, typowo, więc no, skupimy się na kulturze, tak, i tak dalej. Ok. Read words in the box, how do you say them in Polish, tak? Czyli zaczniemy od zadania pierwszego, zapisujemy sobie pod tematem zadanie pierwsze, podpisujemy sources of energy, czyli źródła energii. No i przepisujemy słowa i je za chwilę przetłumaczymy, ok? Więc mamy pierwsze słowo, to jest coal. Jakie mogą być w ogóle źródła energii, jeżeli tak sobie pomyślicie? No to oczywiście mogą być różne, prawda? Coal to jest takie chyba najbardziej podstawowe, czyli węgiel. Gas, czyli wiadomo, że będzie to gaz. Oil będzie to olej, nie? Czy tam, no olej. Renewable sources of energy, czyli odnawialne źródła energii. Solar farms, czyli takie farmy solarne, tak? Tam, gdzie jest tak mnóstwo tych takich, wiecie, tych takich zbierających światło paneli słonecznych. No, solar panels, panele słoneczne. No i wind farms, czyli farmy te wietrzne takie, gdzie jest mnóstwo tych wiatraków, które zbierają, produkują energię poprzez obracanie się wiatraka, nie? Przez wiatr. Ok. Zapiszcie sobie tłumaczenia tych słówek. No i przejdziemy do zadania drugiego, tak? Tutaj stopujemy i tam tak i tak dalej, jeżeli ktoś nie nadąża, na spokojnie. Complete the gaps with the words from the exercise one, czyli trzeba tutaj uzupełnić ten tekst brakującymi słowami z zadania pierwszego, czyli przed chwilą z tym, co sobie zrobiliśmy, nie? Ok. No i mamy tutaj tekst oczywiście o źródłach energii, nie? Ok, więc czytacie sobie ten tekst, moi drodzy, zapisujecie sobie zadanie drugie i uzupełniacie brakujące słowa. Tak, robimy sobie cyfry od 2 do 5. Ok, od 2 do 5, alright? So please read and do the exercise, ok? Alright, mam nadzieję, że macie zrobione, macie przeczytane i ogarnięte, no to uzupełniamy. Let's start. I'm William and this is my school project of sources of energy, czyli to jest projekt szkolny Williama na źródła energii. Most people get electricity from, czyli ludzie biorą prąd, tak, z węgla, oleju albo z gazu. They aren't renewable and they make air and water dirty. My family thinks looking after our planet is important. We should save energy and we should also use renewable sources of energy. Read on to learn more.
Farms, okay, and wind farms, right? Wind farms use the wind to make energy. This energy turns into electricity and we can use it to power our washing machines and blenders. Wind is always with us, so we can use it again and again. That's why we call it renewable. Ok, więc moi drodzy, ludzie zazwyczaj stosują węgiel, olej albo gaz, żeby mieć prąd, tak, w domu. Natomiast nie są to odnawialne źródła energii, ponieważ one się już kończą, tak? Ponieważ kończą się i wtedy jakimiś skutkami ubocznymi używania właśnie tych źródeł energii no jest chociażby zanieczyszczenie środowiska, prawda? Dlatego na przykład jednym z odnawialnych źródeł energii jest na przykład wiatr, tak? I takie farmy wietrzne są używane właśnie do tego, żeby zamienić wiatr na elektryczność. No i z tego wiatru można korzystać i korzystać i korzystać, ponieważ ten wiatr się nie kończy, tak? No zawsze jest z nami, więc dlatego właśnie jest odnawialny. Okay. Another thing we can use is the sun. Lots of houses have solar panels on the roof. We can use the heat from the sun for water heating, but we can also make electricity with the sun's energy. Solar farms can make electricity for whole towns. Okay. Więc tutaj się dowiadujemy, że kolejnym źródłem energii może być słońce. Jest teraz mnóstwo domów z takimi panelami słonecznymi na dachach, tak? Dzięki temu mogą chociażby podgrzać wodę albo także zamienić energię słoneczną na elektryczność. No i takie farmy solarne potrafią zaopatrzyć całe miasta w elektryczność. Ok, and the last one. A block of flats is a tall building. We can build houses and flats with natural materials like wood and stone, so they are good for the planet. We can even grow plants on buildings. They look nice and the rooms inside stay warm in winter and cool in summer. That means that we use local less coal, oil and gas for heating and we save energy. Czyli na przykład kolejnym, ostatnim jego pomysłem na to, żeby trochę odciążyć nasz ekosystem, jest po prostu na blokach, tak, mieszkalnych, żeby bloki mieszkalne nie były tworzone z sztucznych tworzyw, tak, w sensie produktów, tylko z naturalnych materiałów, takich jak kamień i drewno, tak, które są dobre dla naszej planety, no i żeby na przykład na takich blokach rosły rośliny różnego rodzaju, ponieważ zimą będzie nam cieplej, latem będzie nam chłodniej, tak, to dzięki tym roślinom, no i dzięki temu zużyjemy mniej węgla, oleju albo gazu, tak, żeby sobie ogrzać mieszkanie. Ok, those are the correct answers. Mam nadzieję, że mieliście to zrobione już samodzielnie, ogarnęliście, więc na luzaczka. Ok, i teraz, jak widzicie, macie też zdjęcia do tego wszystkiego tak pokazane. No tak to właśnie wygląda. Jeżeli byliście gdzieś nad Morzem Polskim, to na pewno widzieliście mnóstwo wiatraków, tak? Chociażby w drodze na Kołobrzeg. Ok, no i tutaj mamy zadanie trzecie, moi drodzy. Zapisujemy sobie exercise 3. Choose the correct answers, write them in your notebook. Tutaj robimy od 1 do 6, w sumie od 2 do 6, bo pierwsze jest zrobione. I wybieramy poprawną odpowiedź, ok? Stopujemy film, ogarniamy, uzupełniamy.
Okay. A solar panel makes electricity from the sun, right? A wind farm makes energy from wind. <laughs> We can use renewable source of energy many times. We need water heating in buildings for hot water, and coal, gas and oil aren't renewable sources of energy. Right. Those were the correct answers, tak? Mam nadzieję, że grupa podstawowa też nadąża i ogarnia. Jeżeli nie, stopujcie film, tak, odpowiednią ilość razy i na pewno będziecie ogarniali. Ok. No i ostatnie zadanie, zadanie czwarte, na przemyślenie dla Was, tak? What saves energy and what doesn't? Które z tych rzeczy, które z tych sytuacji, które z tych wydarzeń, które tutaj będziemy mieli za chwilę, będzie oszczędzało energię, a które no nie do końca. Ok? No to lecimy. Driving a car, jazda samochodem, czy to oszczędza energię, czy nie? Dużo się mówi o tym, moi drodzy, żeby teraz nie jeździć samochodem, tylko korzystać z komunikacji miejskiej. No ale w dzisiejszych czasach pandemii tak ciężko jeździć komunikacją miejską. Having a solar panel on the roof, czyli zainstalowanie sobie takiego panelu solarnego, słonecznego na dachu. Oczywiście, że oszczędza. Leaving the TV on when you aren't watching. Oglądanie telewizji, kiedy nie patrzycie. Nie bardzo. Not leaving a computer on standby, czyli nie zostawianie komputera na standby. Nie bardzo. Riding a bike to school. Jazda rowerem do szkoły. Jasne, że tak. Using coal to heat the house. Używanie węgla, żeby ogrzać dom. Nie bardzo. Wearing t-shirts at home in winter with the heating very high, czyli noszenie t-shirtów w domu zimą z bardzo, bardzo, bardzo wysokim grzaniem. Też nie bardzo, lepiej już założyć sobie sweterek, troszeczkę zmniejszyć to grzanie, tak, żeby zaoszczędzić energię. Okay, and this is it. Thank you very much for today. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. See you next time. Goodbye.